Znajdujemy się właśnie przed szkołą z dodatkową nauką języka białoruskiego w Hajnówce. To właśnie tutaj postanowiliśmy sprawdzić, co tak naprawdę młodzież wie o Fryderyku Chopinie. Zapraszamy. Kim był Fryderyk Chopin?
Znanym kompozytorem.
Pianistą.
Muzykiem.
Francuskim muzykiem.
Francuskim.
Był kompozytorem.
Pochodzi na przykład.
Pianistą.
Ale kompozytorem też.
Nie, no też. Tworzył etiudy.
Urodził się w jakiejś Woli.
Żelazowej.
Dobrze. Ale Woli.
Bardzo dobrze. Justyna, coś dodasz?
Polonezy pierwszy pisał, bo jeden grać nawet.
Tak.
Mazurki.
Mazurki, tak.
Etiudy.
No jest konkurs chopinowski.
Dobrze.
I zmarł we Francji.
Tak.
I na gruźlicę.
A jak się jego Jak się
kochankę.
Jak się nazywała kochanka?
Maria?
George
George Sand.
Bardzo dobrze.
Komponował bardzo ładną muzykę,
Tak.
która jest relaksującą muzyką.
Wiesz może, kim był Fryderyk Chopin?
Kompozytorem. Bardzo. Czy wiecie, gdzie się urodził?
W Polsce. W Żelazowej Woli.
Dobrze.
Gdzie się urodził?
Żelazowej Woli. Dobrze.
Ale powiedziałam.
Dobrze.
Bardzo dobrze. A kiedy?
1800 1810. Dobra, dziękujemy wam bardzo. Co wiecie o Fryderyku Chopinie? Z czym wam się kojarzy? No jak, coś na pewno wiecie, kim był Fryderyk Chopin?
A z jakim miastem? Może to? Dobra, dziękujemy bardzo. Kim był Fryderyk Chopin?
To jest znakomity kompozytor, ale nie tak znakomity jak moja osoba.
Kim był Fryderyk Chopin?
Aktorem?
Nie, błędna
Z czym jest związany Fryderyk Chopin?
Nie, też nie był krasnalem.
Z jakim miastem wam się kojarzy Fryderyk Chopin?
Z Krakowem. Albo z Paryżem. Z Paryżem może bardziej.
Dobra, z Paryżem.
Jak się nazywała kochanka Fryderyka Chopina?
Tak?
Klaudia Bednarz.
Nie, to była
Rafała Wasiluka.
Dlaczego Fryderyk Chopin kojarzy ci się z Paryżem?
Może jakiś konkurs był mniej więcej.
Konkurs.
Konkurs. Jaki?
Chopinowski!
Dobra, dziękujemy bardzo. Zapytamy jeszcze chłopaków, którzy się bardzo pilnie uczą. Chodźcie. Kim był Fryderyk Chopin?
Pianistą.
Pianistą, tak, tak.
Dobrze, gdzie się urodził?
W Polsce. W Żelazowej Woli.
Dobrze, a nie wiem, gdzie Co tworzył?
Jakieś mądre pytanie, to zadajemy.
Dobra, a teraz
Muzykę.
Jaką?
Klasyczną.
Ale dokładnie co pisał? Jakieś, nie wiem, polonezy,
Marsz pogrzebowy.
Dobra,
A jak się nazywała jego kochanka?
Co?
Jego kochanka jak się nazywała?
Ja wiem, ale była stara, tyle wiem.
No dobra.
Sand.
Dobrze. A z czym wam się ogólnie kojarzy? Jeżeli ktoś do was podejdzie i powie Fryderyk Chopin, co wam się kojarzy?
Taka serce w murze.
Fryderyku Chopinie, z czym wam się kojarzy? Gdzie się urodził? Kiedy?
Po prostu, kim był Fryderyk Chopin?
Grał na pianinie.
Tak, dobrze. A wiesz może, w jakim mieście się urodził?
W Żelazowej Woli.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dziękuję bardzo.